Pierwszy nagrany dźwięk potrzebował trochę czasu, żeby go odtworzyć. Dokładnie 148 lat. Od 1860 roku, kiedy Edouard Léon Scott de Martinville wynalazł urządzenie, które wprawdzie potrafiło rejestrować dźwięk, ale nie umiało go odtworzyć. Na szczęście te nagrania zostały do dzisiaj i od 2008 roku można już je przesłuchać. Pod koniec XIX wieku i wynalazków Edisona nagrane taśmy nie mają już tego problemu. Dziś nagraniem dźwięku zajmuje się technik realizacji dźwięku. Rejestruje on materiał dźwiękowy i obsługuje również programy i urządzenia systemu MIDI. Do jego zadań należy również montaż, konwersja i archiwizacja materiałów dźwiękowych oraz ich miksowanie i przetwarzanie. Technik realizacji dźwięku powinien mieć przede wszystkim bardzo dobry słuch muzyczny i wrażliwość estetyczną na świat dźwięków. Powinien również mieć koordynację wzrokowo-ruchową, ponieważ jego praca bardzo często odbywa się w bardzo szybkim tempie. Warto, żeby miał również umiejętności techniczne. Z zawodu dyskwalifikują znaczna wada słuchu, choroby ograniczające ruch, słaba wydolność fizyczna oraz brak przystosowania do pracy zarówno w ciągu dnia i w nocy, w studio i w plenerze. W zawodzie technik realizacji dźwięku są dwie kwalifikacje zawodowe. Pierwszą stanowi montaż nagrań dźwiękowych, a drugą realizacja nagrań studyjnych. Aby je uzyskać, należy podjąć naukę w czteroletnim technikum lub przez zawodowe kursy kwalifikacyjne. Dodatkowo naukę można kontynuować na studiach wyższych na kierunku reżyseria dźwięku, na studiach podyplomowych na realizacji dźwięku lub też przez certyfikowane kursy. Wykwalifikowanego technika realizacji dźwięku mogą zatrudnić profesjonalne studia nagrań, teatry, rozgłośnie radiowe, ośrodki kultury, telewizja, agencje organizujące imprezy plenerowe i koncertowe oraz agencje artystyczne. A teraz przyjrzyjmy się bliżej pracy profesjonalnego technika realizacji dźwięku.
Całość przygody zaczęła się już bardzo dawno temu. Na początku zacząłem grać na gitarze, tak powiem. Postarałem się, żeby mieć własny zespół i zacząłem rozwijać swoją pasję. I tak mi się wydaje, że jest to proces naturalny, że chce się więcej wiedzieć i rozumieć na temat o rzeczy, którą się robi, prawda? To wszystko, jak działa kabelek, jak działa gitara, powoli przychodziło przez lata całe doświadczenie, co jak się podłącza, jak działa, jak funkcjonuje. Myślę, że to jest, powtórzę się, naturalny rozwój osoby muzykującej, że chce to po prostu z drugiej strony ogarnąć lepiej od strony technicznej, żeby wiedzieć, jak to jest. Standardowy dzień w studiu mniej więcej wygląda tak, że przynosimy wszystkie instrumenty, stroimy je, omikrofonowywujemy, czyli ustawiamy mikrofony, sprawdzamy wszystkie sygnały, które nam wchodzą na mikser, który znajduje się za moimi plecami. Sprawdzamy, czy wszystkie połączenia są bardzo dobre. Testujemy brzmienie, bierzemy poprawkę na to, co artysta chce osiągnąć. De facto nie zmieniamy niczego, żeby nic nie popsuć. W realizacji dźwięku moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby uchwycić bardzo naturalny, taki pierwotny dźwięk tego, co nagrywamy. Cała platforma studia jest oparta na mikserze Presonus. Jest to 16-kanałowy mikser w pełni cyfrowy. Współpracuje on z programem Studio One, który jest dedykowany właśnie do tego urządzenia. I jest to w pełni cyfrowa platforma obsługująca całe studio. No oczywiście nie można uciec i zapomnieć od takich rzeczy jak mikrofony wszelakiego typu, od mikrofonów dynamicznych przez pojemnościowe. Jest to bardzo szerokie spektrum mikrofonów. Moim zdaniem osoba, która wykonuje taki zawód jak ja, czyli realizatora dźwięku i nagłośnieniowca, w żaden sposób nie powinna narzucać osobie, z którą współpracuje, swojej wizji wykonania czegoś. Dlatego, że w tym momencie my jesteśmy tylko narzędziem w rękach artysty. To w jego głowie siedzi cała piosenka, on wie, jak mają brzmieć jego gitary, co śpiewa, to są jego emocje, a my po prostu musimy jak najrzetelniej zadziałać w jego rękach i nagrać wszystko to tak sprawnie, żeby wszystko ładnie poszło. Wydaje mi się, że jest to pasja, a krok za tym idzie sposób na życie.
Trzeba być troszeczkę świrem, żeby takie rzeczy kochać, robić, bo jest to praca na wysokich obrotach, cały czas w biegu, trzeba jeździć, dużo po prostu przemieszczać się, grać koncerty, nagrywać rzeczy w studiu, robić sesje nagraniowe, różne plenery nagłośnieniowe. Trzeba naprawdę to kochać. Jest to styl życia. Nie można tego podzielić, połączyć z żadną inną pracą. Nie wyobrażam sobie, żebym pracował od 8 do 15 na etacie i później od 15 zajmował się muzyką. Albo się coś robi, albo się czegoś nie robi. Pochłania cię po prostu ta praca w całości.